Jednym z takich najbardziej znanych przykładów ćwiczenia ascezy stosowanych przez Musoniusza Rufusa było postanowienie, aby całkowicie zrezygnować z noszenia spodni. Tak, moi drodzy, mistrz argumentował, że noszenie spodni jest związane z wygodą i luksusem, a także z powszechną modą. Zamiast tego sam zaczął nosić krótkie tuniki. Jestem Radek Budnicki i witam Cię w podcaście Lepiej Teraz, który tworzę dla kreatywnych ludzi z pasją. Wpadłem na pewien pomysł i mam dla Was ogłoszenie. Otóż chcę zorganizować ekskluzywny klub ludzi, którzy pragną dokonać gruntownej wewnętrznej transformacji swojej osoby. Na podstawie cudownej książki, którą przeczytałem, którą można dostać tylko w wersji papierowej, niestety, nazwałem go Klubem Epikteta. Ten klub będzie funkcjonował w zamkniętej przestrzeni online. Kilka razy będę organizował 7-tygodniowy kamp, który połączy w sobie cechy wyzwania, mastermindu i 35-dniowej transformacji w innego człowieka. Dlaczego 35-dniowej? Dlatego, że chcę, żeby przez 7 tygodni intensywnie taka osoba pracowała nad sobą. Po zakończeniu takiego kampu 7-tygodniowego nie będziesz pozostawiony sobie. Staniesz się częścią społeczności ludzi, którzy mają już dość życia w ciągłym stresie, strachu przed tym, co przynosi im każdy dzień. Czy to w życiu prywatnym, w pracy, czy w biznesie. Ludzi, których już nie przytłaczają gwałtowne zmiany na świecie, bo potrafią sobie z tym dać radę. Ludzi, którzy chcą polepszyć swoje relacje z innymi, stać się osobami lubianymi, odpornymi na krytykę. Będzie to klub ludzi, którzy pragną rozwinąć swoją osobowość, stać się bardziej opanowani, spokojni, wiedzący, czego chcą. Moim celem jest, by każdy członek klubu Epikteta nauczył się sam sobie radzić z trudnymi emocjami, sytuacjami w sposób racjonalny, pragmatyczny, cieszyć się życiem i osiągać swoje cele. Jeżeli podoba Wam się ten pomysł, w ramach kampu nauczysz się, jak rozwijać swoją samodyscyplinę, umiar i będziesz cieszyć się małymi rzeczami. Więcej informacji już wkrótce na stronie lepiejteraz.pl/kamp. Zapraszam do zgłaszania swojego zainteresowania. Prześlę mailem zwrotną informację na temat szczegółów, kiedy zostanie uruchomiony i ile uczestnictwo w takim kampie będzie kosztowało. Nie każdy też dostanie się na taki kamp. Nie jest to sklep, nie sprzedaje miejsc. Nie każdy będzie przyjęty, ponieważ po prostu niektóre rzeczy nie działają dla niektórych ludzi. Po napisaniu maila ze swoim zgłoszeniem po prostu skontaktuję się z Tobą, porozmawiam przez telefon, oczywiście za darmo, to będzie konsultacja. Sprawdzimy, czy kamp i uczestnictwo w takim kampie jest takim kampie online oczywiście, jest takim dobrym rozwiązaniem dla Ciebie.
No a teraz przechodzę do dzisiejszego odcinka i postaram się odpowiedzieć na pytanie, jak szkodzi nam życie w luksusie. I to są lekcje Musoniusza Rufusa, który był rzymskim filozofem żyjącym w I wieku naszej ery. Urodził się około 30 roku. Pozostawał pod wpływem filozofów cynickich. Był mocno skupiony na praktyce i ograniczał teoretyczne rozważania. Jak wiecie, ja lubię praktykę w stoicyzmie, nie teorię, dlatego się tym zajmuję, dlatego o tym opowiadam w moich odcinkach podcastów. Ostatnio też w krótkich formach wideo na TikToku i YouTubie oraz Instagramie. Zapraszam Was też na Facebooka. Jestem na wszystkich platformach z krótkimi lekcjami stoickimi i nie tylko. Musoniusz Rufus był mocno skupiony na praktyce, ograniczał teoretyczne rozważania, tak jak powiedziałem. Uważał, że filozofia jest naprawdę użyteczna jedynie w takiej mierze, w jakiej potrafi przejawić się właśnie w działaniu, w codziennym życiu. Wiele informacji na jego temat pochodzi z prac jego ucznia, uwaga, Epikteta. Tak, moi drodzy, chcę założyć klub Epikteta. Nie jest to mój pomysł. Ten klub został założony już kilkadziesiąt lat temu w pewnym więzieniu w Ohio. O tym opowiem wkrótce w kolejnym odcinku. No ale wróćmy do Musoniusza Rufusa, nauczyciela Epikteta. Tak, słuchajcie, on był nauczycielem Epikteta, słynnego filozofa niewolnika, wyzwoleńca, kulejącego. I Musoniusz Rufus w swojej filozofii koncentrował się na etyce, szczególnie na roli filozofii w życiu codziennym. Był jednym z najwybitniejszych przedstawicieli stoicyzmu. Zasłynął z propagowania właśnie ideałów ascezy, prostoty, umiarkowania. Urodził się w Tracji, na terenie dzisiejszej Bułgarii. Był jednym z pierwszych nauczycieli, filozofów, którzy udostępniali swoje nauczanie publicznie, zamiast wyłącznie dla arystokracji. Czyli chcieli, żeby każdy człowiek, nawet niewolnicy, mieli dostęp do tych lekcji. Może dlatego Epiktet dostał się na jego wykłady, kiedy był jeszcze niewolnikiem, zanim został wyzwolony przez swojego pana. Później przeprowadził się oczywiście do Rzymu, tam prowadził swoją szkołę filozoficzną, uczył tam etyki, moralności. Skłaniał swoich uczniów do poszukiwania sposobów, w jaki mogą stosować stoickie wartości i praktykować stoicyzm i krzewić cnoty, takie jak odwaga, umiarkowanie, prostota. Był konsekwentny w swoim podejściu do życia, lubił ascezę, nie lubił wygody. Może dlatego ten odcinek jest o tym, dlaczego luksus nie jest dla nas dobrym rozwiązaniem. Za chwilę powiem dlaczego Musoniusz tak uważał. Otóż uważał on, że luksus i bogactwo są szkodliwe dla duszy. Tylko przez umiarkowanie i proste życie można osiągnąć szczęście i pokój umysłu. Twierdził, że filozofię urzeczywistnia się poprzez ćwiczenie, czyli askezis.
Grecki askezis, czyli nie tylko teoria, ale praktyka, by zdobyć cnotę. Jedną z tych czterech cnót stoickich, które znacie z poprzednich odcinków. Ćwiczenie polega na pokazaniu, co jest dobre, a co jest prawdziwym złem oraz na umiejętności podążania za dobrem i unikaniem zła. Polegało ono na systematycznym doskonaleniu siebie poprzez praktykę moralnych i etycznych wartości, takich jak właśnie opanowanie, wstrzemięźliwość, męstwo, sprawiedliwość, roztropność, czyli mądrość. Musoniusz uczył, że askezis wymaga dyscypliny i samokontroli. Był zwolennikiem ćwiczeń fizycznych, takich jak bieganie, skakanie, walki na miecze, ale przede wszystkim kładł nacisk na praktykę duchową. Uważał, że samo zrozumienie teorii filozofii stoickiej nie wystarczy, by stać się dobrym człowiekiem, trzeba to wprowadzać w życie, po prostu ćwiczyć, doskonalić siebie na co dzień. Askezis wymagała, aby żyć według zasad, które były zgodne z naturą człowieka i wszechświata. Musoniusz uczył, że natura ludzka była dobra w zasadzie i że ludzie powinni żyć w zgodzie z nią. Na czym polegało życie w zgodzie z naturą? Polegało na życiu zgodnie z umiarem, prostotą, na powstrzymywaniu się od nadmiernych bogactw, przyjemności, ponieważ według niego prowadziło to do nieszczęścia, niedoboru, życia niemoralnego, chciwego. Człowiek musiał ćwiczyć wstrzemięźliwość, opanowanie, unikać skrajności, unikać przesady. Musoniusz uczył uczniów, by wyzwolili się z potrzeby luksusów, wygodnego życia, wygodnickiego życia, bycia skromnym, umiarkowanym, nieobjadanie się, nie używanie zbyt drogich przedmiotów, niezdobienie swojego ciała różnymi drogimi ornamentami, noszenie skromnego ubioru. I to miało prowadzić do szczęścia i moralnej doskonałości, tak można powiedzieć. Ważnym elementem askezis było koncentrowanie się na właśnie tej dychotomii kontroli, czyli na tym, co jest w naszej mocy, a co nie jest w naszej mocy, na umiejętności rozróżnienia tych rzeczy, czyli to podstawa stoicyzmu. Stoicy wierzyli, że jedyną rzeczą, nad którą mamy kontrolę, jest nasza wewnętrzna postawa i podejście do rzeczywistości. Musoniusz uczył swoich uczniów, aby nie martwili się o rzeczy, na które nie mają wpływu. Na przykład jego uczniowie nie powinni zajmować się rzeczami, którymi zajmują się inni ludzie i o czym myślą inni ludzie. Nie powinni myśleć zbytnio o przyszłości. Zamiast tego powinni skupić się na tym, co mają w swojej mocy tu i teraz. Skupić się na tym, co jest ich własnym postępowaniem, podejściem do życia. I to wymagało systematycznego treningu. Jednym z takich najbardziej znanych przykładów ćwiczenia askezis stosowanych przez Musoniusza Rufusa było postanowienie, aby całkowicie zrezygnować z noszenia spodni. Tak, moi drodzy, mistrz argumentował, że noszenie spodni jest związane z wygodą i luksusem, a także z powszechną modą. Zamiast tego sam zaczął nosić krótkie tuniki, takie jak te, które były noszone przez starożytnych Greków i Rzymian, jak widzicie w niektórych filmach chociażby.
Jak pisał, nie powinniśmy traktować naszego ciała jako maski, którą można zakładać lub zdejmować wedle uznania, jak robimy to z naszymi szatami. Bo ciało jest rzeczą naturalną i należy jej pielęgnować w taki sposób, aby zachować zdrowie i siłę, a nie jako coś, co można ukryć. Powinniśmy zawsze ubierać się w sposób, który jest odpowiedni dla naszej pozycji i dla okoliczności, w których się znajdujemy. Ale nigdy nie powinniśmy skupiać się na modzie czy luksusie. Musoniusz uważał, że ubiór powinien służyć przede wszystkim funkcjonalności, nie wyglądowi czy statusowi społecznemu. Dla niektórych może wydawać się to dość absurdalne i dość ekstremalne, ale zastanówmy się, dla Musoniusza było to dość logiczne i zgodne z jego filozofią. Według niego noszenie spodni było po prostu zbędnym wydatkiem, naprawdę ostrym pójściem na kompromis z jego wartościami stoickimi. On wykazywał się silną wolą, konsekwencją i dzięki temu przestrzegał swoich decyzji, postanowień, nawet jeżeli było to trudne lub niepraktyczne. Podobne podejście stosował również do innych aspektów życia, takich jak dieta, styl życia czy relacje z innymi ludźmi. O diecie pisał tak. Zwłaszcza dla tych, którzy dopiero zaczynają ćwiczyć, jest korzystne, aby na pewien czas całkowicie zrezygnować z jedzenia mięsa, a nawet z jajek i sera i spożywać tylko chleb i warzywa. Ponadto powinniśmy od czasu do czasu próbować sobie odmówić wszystkiego, z wyjątkiem najbardziej niezbędnych potrzeb takich jak woda i chleb, przez jeden dzień lub dłużej i nie ugiąć się przed żadnym pragnieniem ani pokusą, nawet jeśli mamy do dyspozycji wiele pieniędzy i możemy zaspokoić swoje pragnienia. Taka praktyka nie tylko pomaga nam kontrolować nasze pragnienia, ale także naucza nas, że rzeczy, które uważamy za niezbędne, tak naprawdę nie są potrzebne do życia i że możemy z łatwością zrezygnować z większości rzeczy, którymi się cieszymy. Co jeszcze pisał o stylu życia? Celem życia nie jest posiadanie wielu rzeczy, ale posiadanie rzeczy niezbędnych do życia. Wszystko, co jest nadmiarem, jest niepotrzebne, a to, co jest niepotrzebne, jest szkodliwe. Nie zawsze to, co jest najdroższe, jest najlepsze. Często najlepsze są rzeczy najprostsze i najskromniejsze. Można powiedzieć, że był on takim guru minimalistów współczesnych. Ludzie, którzy starają się być zbyt wygodni i którzy ciągle myślą o swoim komforcie, nigdy nie będą szczęśliwi. Ten fragment akurat mi się podoba, bardzo pasuje do tytułu. Nie powinniśmy być zbyt wymagający w kwestii jedzenia i picia, ubrań i mieszkania, ale powinniśmy być zadowoleni z tego, co jest nam dane. I ostatnie zdanie, które znalazłem z fragmentów jego diatryb. Nie powinniśmy dążyć do bogactwa ani do zbytku, ale powinniśmy cieszyć się tym, co mamy i być wdzięczni za to, co nas spotyka. Tak jak powiedziałem, nauki Musoniusza Rufusa zostały zapisane w formie notatek przez jego ucznia Łukasza.
Te notatki są znane jako dyskursy lub lekcje Musoniusza Rufusa. Co pisał o relacjach? Jeśli zastanowimy się nad tym, co czyni ludzi szczęśliwymi, przekonamy się, że jest to miłość i przyjaźń między nimi. Wszyscy ludzie chcą być kochani i szanowani przez innych ludzi, a to, co sprawia, że czujemy się szczególnie dobrze, to fakt, że ktoś nas kocha i docenia. Dlatego naszym celem powinno być stworzenie przyjaźni z każdym, z kim mamy do czynienia i troska o to, aby nie popełnić żadnego czynu, który mógłby zniszczyć tę przyjaźń. Musimy nauczyć się, jak szanować innych ludzi, jak traktować ich tak, jak sami chcielibyśmy być traktowani. Nie powinniśmy robić niczego, co mogłoby ich skrzywdzić lub zranić. Powinniśmy być miłosierni i współczujący, a także gotowi do pomocy, kiedy jest to konieczne. Wszyscy jesteśmy ludźmi i mamy swoje wady i słabości, ale powinniśmy starać się patrzeć na innych z miłością i wyrozumiałością. Jeśli naprawdę chcemy mieć szczęśliwe życie, powinniśmy kochać innych ludzi i szanować ich. Powinniśmy starać się zbudować trwałe i wartościowe relacje z każdym, z kim mamy do czynienia. Nie powinniśmy być egoistami i myśleć tylko o sobie. Musoniusz Rufus gloryfikował trud jako wielką wartość moralną, twierdząc, że kto nie chce się trudzić, by zdobyć cnotę, nie jest jej godny. Pisał, nie ma nic takiego jak życie bez trudu, ponieważ nawet życie pozbawione trudów nie byłoby życiem. Trud wychodzi naprzeciw nam na każdym kroku, od wczesnych lat aż do końca życia i jest towarzyszem naszej natury. Trud jest niezbędnym elementem naszego rozwoju, ponieważ to, co rozwija się bez trudu, nigdy nie osiągnie swojego pełnego potencjału. Zatem nie unikajmy trudu, ale raczej powinniśmy próbować pokonywać trudności z zapałem i determinacją. Tak jak sportowiec, który dąży do mistrzostwa, musimy podejść do trudów życiowych z umiejętnością i dyscypliną. Często też trud, który wydaje się początkowo nie do pokonania, okazuje się naszym najlepszym nauczycielem. To wtedy, kiedy musimy naprawdę włożyć w to całe nasze serce i umysł, aby osiągnąć nasz cel, gdy uczymy się najwięcej i osiągamy nasze największe sukcesy. Dlatego też, kiedy stoisz przed trudnością, nie uciekaj przed nią, ale raczej bądź gotów, aby ją przekroczyć. Jeśli zdołasz pokonać trud, poczujesz się bardziej pewny siebie i odważny i będziesz miał większe szanse na osiągnięcie swoich celów w przyszłości. Musoniusz Rufus uważał, że odpowiednim dla filozofa sposobem na zdobywanie środków do życia jest rolnictwo, co pozwala praktykować trud poprzez ciągłe ćwiczenie. O życiu rolnika pisał w swoim traktacie o rolnictwie. Oto jeden z dłuższych fragmentów, w którym wyjaśnia, dlaczego rolnictwo jest dla niego szczytem życiowego ideału. Widząc, że wiele ludzi oddaje się różnym rodzajom działań i zawodów, możemy z łatwością stwierdzić, że rolnictwo jest jednym z najlepszych i najszlachetniejszych sposobów życia. To właśnie rolnictwo przynosi zyski dla naszych ciał i dusz, a także zapewnia nam bogactwo, które jest pochodną pracy i umiejętności. Co więcej, rolnictwo dostarcza nam pożywienia, które jest niezbędne do przetrwania.
W rolnictwie nie ma miejsca na lenistwo lub bezczynność. To zawód, który wymaga ciągłej pracy i troski. Musimy dbać o nasze uprawy, zapewnić im odpowiednie warunki do wzrostu i ochronić je przed szkodnikami i chorobami. Praca ta wymaga od nas dyscypliny, umiejętności i wiedzy, abyśmy mogli osiągnąć najlepsze wyniki. Jednocześnie praca rolnicza kształtuje naszą moralność i charakter. Daje nam szansę nauczenia się cierpliwości, wytrwałości, umiarkowania i skromności. Pozwala nam zrozumieć, że wszystko, co robimy, ma swoje konsekwencje, że musimy wziąć odpowiedzialność za nasze działania. Rolnictwo uczy nas także pokory i szacunku dla natury. Musimy uważać, aby nie niszczyć gleby, wody i innych elementów środowiska naturalnego, które są niezbędne do naszej pracy. Wymaga to od nas ciągłego dostosowywania się do warunków i działań zgodnie z cyklem przyrody. Wreszcie, rolnictwo daje nam szansę na życie w harmonii z innymi ludźmi i społeczeństwem. Dzięki pracy na roli możemy dostarczyć pożywienie i bogactwo dla innych, co jest ważnym elementem życia społecznego. Wymaga to jednak również szacunku dla innych ludzi i ich własności oraz chęci do dzielenia się z nimi naszymi zasobami. Dlatego uważam, że rolnictwo jest jednym z najlepszych sposobów na życie. Nie tylko dostarcza nam ono niezbędnych dóbr i zapewnia nasze przetrwanie, ale także kształtuje naszą moralność i charakter, ucząc nas szacunku dla natury i innych ludzi. To zawód, który jest wart naszej pracy i poświęcenia. Musoniusz Rufus wychwalał też instytucję małżeńską. Juliusz Domaradzki w swojej pracy pod tytułem Musoniusz Rufus o małżeństwie z 2016 roku pisał tak. Małżeństwo jest rzeczą pochwalną i naturalną, bo stworzona jest przez Boga. Służy do tego, aby jedna dusza odnajdywała ukojenie w innej duszy, a także do tego, aby dzieci były rodzone i wychowywane w sposób właściwy. Małżeństwo wprowadza też w życie jednostki porządek i dyscyplinę, a to prowadzi do rozwoju cnót, takich jak umiarkowanie, wstrzemięźliwość, cierpliwość i rozwaga. Powinno się więc traktować małżeństwo z najwyższą powagą i dbać o nie tak, aby małżonkowie byli ze sobą szczęśliwi i spełnieni. Moi drodzy, Sokrates miał podobno bardzo, bardzo zołzowatą żonę i mawiał często, że dzięki niej stał się właśnie wielkim filozofem. Musoniusz Rufus głosił też ideę przebaczenia. W rzeczywistości nie ma żadnej cnoty bardziej potrzebnej do życia w społeczeństwie niż miłosierdzie i wybaczanie, które sprawiają, że ludzie zyskują przyjaciół i utrzymują długoletnie przyjaźnie. Był także znany ze swojego podejścia do roli kobiet w społeczeństwie, bardzo nowatorskiego jak na tamte czasy. Jego zdaniem kobiety powinny mieć takie same szanse jak mężczyźni na zdobywanie wiedzy, rozwój swojego charakteru. Uważał, że mężczyźni i kobiety powinni być traktowani równo w zakresie nauki i filozofii. Był zwolennikiem równości płci, za dostępem kobiet, pełnym dostępem kobiet do edukacji, praktykowania filozofii, tak samo jak mężczyźni. Pewnego razu, gdy jeden z uczniów wyraził swoje zdziwienie, że Musoniusz Rufus naucza kobiety, Rufus odpowiedział: czy nie są to osoby ludzkie?
Czy nie mają takiego samego intelektu jak my? Czy nie mają możliwości osiągnięcia cnoty tak samo jak my? Czy nie jest niesłychanie nierozsądnym twierdzenie, że kobietom nie przysługuje cnota ani rozum? Ich natura nie jest przecież gorsza od męskiej. Są one zdolne do nauki i oswajania swoich apetytów i skłonności do zła, a także do rozpoznawania różnic między dobrem a złem. W rzeczy samej uważam, że kobiety z natury są zdolne do tego samego, co mężczyźni i że w niektórych dziedzinach nawet przewyższają mężczyzn, podobnie jak i one same bywają przez nie przewyższane. Nauczał również, że jedzenie powinno być postrzegane jako lekarstwo, nie jako przyjemność. Powinniśmy jeść tylko po to, żeby zachować siłę i zdrowie. Według niego jedzenie powinno być proste, nieprzetworzone, niebogate w tłuszcz, sól i cukier. Pewnego razu przybył na ucztę, na którą zaprosił go pewien bogaty patrycjusz. Kiedy przybył na miejsce, zobaczył, że wszystko było zrobione z jedwabiu, złota, srebra, a jedzenie było bardzo drogie. Zamiast pochwalić gospodarza za wspaniałą ucztę, Musoniusz zaczął rozmawiać z uczniami o tym, jakie są wady bogactwa i luksusu. Powiedział, że bogactwo i luksus prowadzą do zepsucia charakteru i że ludzie powinni dążyć do prostoty i umiarkowania. Wstał od stołu, powiedział gospodarzowi, że musi się gdzieś śpieszyć i opuścił ucztę. Ponieważ Musoniusz Rufus uważał, że praktykowanie ascetyzmu i umartwiania ciała jest ważne dla rozwoju ducha i moralności. Podczas jednego z wykładów na temat wstrzemięźliwości powiedział, że gdyby ktoś miał szansę na posiłek składający się z wielu smacznych dań, powinien zjeść tylko to, co jest konieczne, aby poczuć się najbardziej zadowolonym i zdrowym. Zachęcał do rezygnacji z nadmiernego jedzenia, picia alkoholu. Dlaczego wolą chorować niż żyć w luksusie? Bycie chorym szkodzi tylko ciału. Życie w luksusie szkodzi zarówno duszy, jak i ciału, czyniąc ciało słabym i bezbronnym, a duszę niezdyscyplinowaną i tchórzliwą. Z pewnością luksusowe życie sprzyja niesprawiedliwości, ponieważ sprzyja też chciwości. Osoba, która żyje rozrzutnie, nie może powstrzymać się od wydawania dużo, a zatem nie może chcieć wydawać trochę. Co więcej, ponieważ pragnie tak wielu rzeczy, nie może powstrzymać się przed próbą ich zdobycia. A kiedy już się na to zdecyduje, nie może powstrzymać się od chwytania za dużo i bycia niesprawiedliwym. Nikt nie może zdobyć wielu rzeczy, nie będąc niesprawiedliwym. Koniec cytatu. Według mnie propozycja Musoniusza ograniczania życia w luksusie jest dość fascynująca ze względu na bardziej takie jego cyniczne dość podejście do luksusu niż jego współcześni. Zamiast uważać luksus za preferowany styl życia, a ubóstwo za niepreferowane, Musoniusz odwraca sytuację i argumentuje, że luksus jest w rzeczywistości niepożądany. Mówi, że Życie w luksusie sprawia, że człowiek staje się niesprawiedliwy, słaby, nieumiarkowany, a nawet tchórzliwy. Tak, bo jest słaby i boi się stracić luksus, więc staje się tchórzliwy. Ma to sens. Mędrzec powinien zachować nieomylny charakter w każdych warunkach. Mimo to podejście to jest interesujące z punktu widzenia właśnie stoicyzmu. Czy powinniśmy odrzucić luksus, aby zachować naszą duszę? Czy można żyć w skrajnym luksusie i nadal być sprawiedliwym? Czy powinniśmy angażować się w luksus z umiarem, zależnie od siły naszego charakteru? To są ważne pytania, słuchajcie, warto sobie je zadać. Jak mówił, niedbałość niszczy wszystkich, zarówno władcę, jak i zwykłego obywatela. Jak ktoś może panować nad sobą, jeśli nie praktykuje panowania nad swoimi pragnieniami? Trzeba panować nad pragnieniami, wtedy będziesz panował nad sobą i wtedy będziesz mógł panować nad innymi. Często przychodził do swojej szkoły nauczania w zimowe poranki. Pamiętajcie, w Italii też zimą bywa zimno, nawet czasami pada śnieg. Zamiast nosić ciepłe ubrania, Musoniusz nosił tylko proste, lekkie odzienie, chodził boso, by pokazać swoim uczniom, że wartość nie leży w zewnętrznym wyglądzie, ale wewnętrznej sile i wytrwałości. Na jednym z jego wygnań, ponieważ jako filozof był często wygnany przez kolejnych cesarzy, którzy następowali po sobie w krótkich odstępach czasu, od Nerona w górę, że tak powiem, pisał: w rzeczywistości dla niektórych ludzi wygnanie jest nawet korzystne, biorąc wszystko pod uwagę. Wygnanie przekształciło Diogenesa ze zwykłego człowieka w filozofa. Zamiast siedzieć wokół Sinope, spędzał czas w Grecji, a w praktyce cnót przewyższał innych filozofów. O Diogenesie zrobiłem wcześniejszy odcinek podcastu Lepiej Teraz. Zapraszam Was do wysłuchania. Wygnanie wzmocniło innych, którzy byli niezdrowi z powodu miękkiego życia i luksusu. Zmusiło ich do prowadzenia bardziej męskiego stylu życia. Wiadomo, że niektórzy zostali wyleczeni z przewlekłych chorób na wygnaniu. Mówią, że inni, którzy nie oddawali się łagodnemu życiu, zostali wyleczeni z dny moczanowej, mimo że wcześniej byli przez nią wycieńczeni. Wygnanie, przyzwyczajając ich do surowszego życia, przywróciło im zdrowie. Także oprócz korzyści dla charakteru istnieją korzyści zdrowotne. A dzisiaj w zachodnim świecie mamy do czynienia z różnymi chorobami, jakie właśnie wynikają z niezdrowego stylu życia, takiego jak właśnie siedzenie przed komputerem, przed telewizorem, brak ruchu, mało snu, poprzez niebieskie światło, inne bodźce, przebodźcowanie, codzienne problemy, stres, przejadanie się, niezdrowe jedzenie, sztuczne jedzenie, ale smaczne. Niestety większość ludzi właśnie koncentruje się na korzyściach estetycznych, a nie na zdrowotnych. I to utwardzenie charakteru jest ważniejsze dla naszej kondycji psychicznej, tak jak zdrowie fizyczne jest ważne.
Jeśli zdecydujesz się pójść za radami Musoniusza Rufusa, odważnie znosić trudności, pamiętaj, że będziesz dążył do wyrobienia w sobie lepszego charakteru. Musoniusz Rufus jest autorem kilku zachowanych tekstów, w tym 6 wykładów o etyce. W swoich dziełach poruszał wiele ważnych kwestii dotyczących moralności i jego idee przetrwały do dziś. Mam nadzieję, że to, co Wam dzisiaj przybliżyłem, zachęci Was do własnych poszukiwań tej mądrości. Moi drodzy, w trakcie stoickiej transformacji, przez którą przeprowadzam moich klientów, w trakcie sesji 1 na 1 oraz wkrótce w ramach kampu klubu Epikteta, zmieniam życie moich klientów, stosując askezis, czyli praktykę. Skłaniam ich do pracy nad sobą codziennie, dając konkretne zadania z dużą intensywnością. Robię to moją autorską metodą Deep Dive. Stoicyzm to jest filozofia, która od wieków pomaga ludziom osiągać równowagę emocjonalną, duchową. I dzięki praktykowaniu tych ćwiczeń stoickich możemy radzić sobie z trudnymi sytuacjami i wyzwaniami w sposób racjonalny i pragmatyczny. I ten stoicki program mentoringowy metodą Deep Dive korzysta z tych zasad. Może być niezwykle skutecznym narzędziem dla ludzi, którzy pragną osiągnąć harmonię i korzyści z praktykowania tych ćwiczeń są liczne. Przede wszystkim stoicyzm pomaga rozwijać umiar, samodyscyplinę, cnoty moralne, takie jak uczciwość, życzliwość. Dzięki temu możemy nauczyć się radzić sobie ze stresem, negatywnymi emocjami, różnymi trudnościami w życiu. Stoicyzm uczy nas, jak cieszyć się małymi rzeczami, co może pomóc nam w rozwijaniu pozytywnego podejścia do życia. Uczy nas, jak radzić sobie z codziennymi wyzwaniami, stresem. Dzięki możemy unikać frustracji, lęku, zamiast tego skupić się na pozytywnym rozwiązaniu problemów. Pomaga rozwijać pozytywne nawyki, takie jak zdrowy styl życia, dbanie o relacje międzyludzkie. To prowadzi do większej satysfakcji, szczęścia w życiu. Jeśli szukasz narzędzia, które pomoże Ci osiągnąć harmonię emocjonalną i duchową, mentoring metodą Deep Dive, korzystający z taktyk stoickich, może być idealnym rozwiązaniem dla Ciebie. Jeśli interesuje Cię wewnętrzna zmiana, zasubskrybuj mój darmowy newsletter na stronie lepiejteraz.pl. Wystarczy, że przeskrolujesz na sam dół, podasz swój mail, dostaniesz maila raz w tygodniu na skrzynkę z lekcją od znanych osób historii, które dały sobie radę z przeciwnościami losu. Dowiedz się też, jak skorzystać ze stoickiego mentoringu. Zapisz się na darmową i niezobowiązującą konsultację telefoniczną. Jeśli jesteś z zagranicy, skontaktuję się z Tobą przez WhatsApp. Pisz do mnie na adres kontakt@lepiejteraz.pl lub wejdź na stronę lepiejteraz.pl/mentoring. I pamiętaj o klubie Epikteta. Jeżeli jesteś zainteresowany uczestnictwem w programie 7-tygodniowym, programie transformacji, zapraszam Cię na stronę lepiejteraz.pl/camp. Dotyczy to pracy nad sobą w ramach spotkań cotygodniowych z grupą osób podobnych do Ciebie, które też chcą pracować nad sobą i dokonać transformacji swojej osobowości w lepszego człowieka po prostu. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i zapraszam za tydzień.
Jeśli podobał Ci się podcast Lepiej Teraz i pragniesz otrzymywać więcej informacji na tematy poruszane przeze mnie i moich gości w formie pisemnej prosto na skrzynkę mailową, wejdź na stronę lepiejteraz.pl i zapisz się na darmowy newsletter. Już w pierwszym mailu otrzymasz za darmo rozdział mojej książki przybliżającej filozofię praktyczną Lepiej Teraz. Zapraszam i do usłyszenia.